To jest program Sport Bliżej Nas. Grzegorz Gabor, witam, dzień dobry i zapraszam na spotkanie z moimi gośćmi, którymi dzisiaj są Seweryn Gazda, motocrossowiec Człuchowskiego Auto Moto Klubu oraz jego tata Sebastian Hop Gazda, zresztą w takim zestawieniu, a nie innym zawsze.
Dokładnie.
W studiu naszej telewizji. A spotkanie nieprzypadkowe, bo za wami sporo i przed wami też jeszcze sporo, mimo że większa część sezonu już przeszła do historii. Seweryn, ty mimo wakacji masz intensywne dni i tygodnie, nie odpoczywasz.
No właśnie tak średnio, nie ma czasu na wolne. Był taki moment, tydzień. Miało być 2 tygodnie, ale lekko się pokrzyżowały plany. Ale poza tym to nie ma nic <laughs> jeszcze teraz.
Tym bardziej się cieszę, że udało nam się spotkać, bo z twoim tatą to trochę łatwiej. Natomiast wiem, że ty intensywnie przygotowujesz się do Mistrzostw Świata, ale o tym będziemy zaraz mówić, bo chciałbym najpierw zapytać o te ostatnie zawody w Czechach. Znowu pokazałeś klasę, znowu wygrałeś.
Było tak, może, jednak nie było tam jakoś idealnie, ale bardzo fajne zawody, popadało dobrze. Fajne było to było, ciężko. No i fajnie udało się wygrać. Fajna walka też była, bo byli starsi też, szybcy bardzo i fajnie ogólnie fajne zawody.
Nadal traktujesz to jako formę treningu, jako formę przygotowań do tych najważniejszych zawodów?
Tak, zwłaszcza takie zawody. No trochę inaczej się podchodzi do na przykład mistrzostw w Czech czy coś w tym stylu, bo tam jednak już się jednak jak najlepiej chce się pokazać też, a takie zawody jakie były teraz to takie treningowe, ale fajne.
Chciałem porozmawiać o tym, co stoi tutaj na naszym stoliku, bo to kolejne trofeum, co prawda niezwykle skromne, ale dla ciebie cenne. Medal Mistrzostw Polski. Drugi raz z rzędu, sezon po sezonie stajesz na podium rozgrywek w klasie 125, wcześniej było 85, tak więc można powiedzieć, że jesteś pewnym kandydatem na medale Mistrzostw Polski. Trudno było zająć tą drugą pozycję w tym sezonie?
No, początek był bardzo dobry, bo wygrałem pierwszą rundę. Później lekkie problemy były z motorem w Dąbrowie Górniczej i przez to nie ukończyłem też drugiego wyścigu i już spadłem z pierwszego na czwarte od razu. Później jakieś tam już lekkie problemy, jakieś tam później znowu dobrze, ale było fajnie, sezon taki udany dość, mogło być lepiej jak zawsze, ale nie jest najgorzej, więc i tak jestem zadowolony.
Ale progres jest, bo przed rokiem był brązowy medal, teraz jest srebrny krążek, więc w przyszłym sezonie no, czas na złoto.
Może się okaże na przyszły rok.
No to jest właśnie to, że tutaj trzeba mieć też szczęście i furę przygotowaną na tip-top. Ja nie mówię, że jest inaczej, ale czasami no, to są tylko rzeczy martwe i one odmawiają posłuszeństwa. Gdyby nie to, pewnie można by było się pokusić rzeczywiście o pierwszą lokatę w tym sezonie.
Może i by tak było, nie wiadomo.
Ale są też zawody Pucharu Polski, w których startujesz i w których też zdobywasz miejsca na podium. Traktujesz je też bardziej jako przerywnik, czy masz jakiś konkretny plan, jeżeli chodzi o tą pucharową rywalizację?
No, ta runda w Serokach, która była tydzień temu, była taka, można powiedzieć, też niespodziewana dla nas, bo byliśmy nad morzem i tak naprawdę nie wiedziałem, że będę startował. Motor był też nieprzygotowany po ostatniej rundzie Mistrzostw Polski, bo tydzień po tygodniu było. I się tata spytał, czy chce startować. Mieliśmy tak naprawdę po drodze do domu z wakacji takich trochę, więc tych tygodniowych właśnie, więc tam 30 kilometrów w jedną stronę, tam troszkę zboczyliśmy z trasy i taka ogólnie taki trening też dobry, też tam padało, ale tak jakoś podchodziliśmy do tego po prostu, jak będzie, tak będzie, jakby, żeby dojechać cały.
Ale może właśnie, chciałem o to zapytać, może właśnie takie podejście trochę z dystansem, troszkę na luźno powodują, że jednak jest trochę lepiej. Nie wiem, jak ty uważasz, bo to w kontekście właśnie Mistrzostw Europy, do finału, których nie udało ci się wjechać w biegach eliminacyjnych, musiałeś pożegnać się z Mistrzostwami Europy. Może rzeczywiście gdzieś tam trochę więcej dystansu, może tu gdzieś leży klucz do sukcesu. Jak to oceniasz? Porównując właśnie ten Puchar Polski do Mistrzostw Europy.
No jednak tam jakbym pojechał tak jak na przykład w Serokach czy na Mistrzostwach Polski albo na właśnie takich zawodach w Czechach, nie Mistrzostwa Czech, to w ogóle jeszcze bardziej z tyłu bym był, bo tam trzeba pojechać wszystko idealnie, tak jak się potrafi, nawet trochę lepiej niż się umie, bo tam już jadą na takim poziomie, że to jest nawet niewyobrażalne dla nas.
Spora, rzeczywiście spora różnica?
Bardzo duża. U nas jak jeżdżą najszybszy w Polsce, w najwyższych klasach niż 125, to tam jadą szybciej z 125 niż oni.
Ale to wynika tylko z poziomu, z ilości startów? Z czego to wynika? Z innej formy przygotowań tam, a na przykład u nas w Polsce?
Po prostu są jakoś tak, oni cały czas jeżdżą, motory, wszystko. Tam jest inny świat.
Inny świat, właśnie o tym chciałem powiedzieć. Choć wydaje się, bo mówimy tutaj sobie tak teraz lajtowo, siedząc w studiu, nie ma żadnego stresu, nie ma napięcia. Natomiast żeby skalę jak gdyby tych Mistrzostw Europy tutaj zobrazować, choć na pewno nam to się nie uda Porównać do tej rzeczywistości, która tam panowała, ale jeżeli 47 zawodników przystępuje do eliminacji, wśród nich ty właśnie, bo o tym rozmawialiśmy przed wejściem tutaj do studia, a tylko 20 osób może liczyć na awans, to rzeczywiście to jest przesiew niesamowity.
No.
I tata chyba wspominał, że w jednej sekundzie 15 zawodników się mieści, tak? Dobrze słyszałem?
Dobrze, dobrze.
To są jakieś astronomiczne już liczby tutaj rzeczywiście. Co tam było najtrudniejsze?
No, pojechać to tak idealnie właśnie, żeby właśnie móc ścigać się z tymi najlepszymi w wyścigach.
Ale porównując na przykład tor tam, na Mistrzostwach Europy do naszych polskich torów, jest jakaś różnica? Inaczej są zakręty, powiedzmy, skrojone, inaczej hopki, czy jak to wygląda? Jak możesz to porównać? Jest to w ogóle w jakiś sposób porównywalne?
Jakoś tak dużej różnicy nie czułem, ale jednak jak się tam jechało, to tak ten tor wyglądał tak inaczej, tak właśnie jak z filmików różnych, co się tylko oglądało w internecie i nagle się tam przyjechało i to tak wygląda tak samo. Ale poza tym to tory jak tory. Pierwszy raz się też na nich było, to też takie pierwsze wrażenie było. Ale poza tym to jakoś w Polsce takich torów na pewno nie ma, bo nie ma takich terenów, ludzi też nie ma do tego, żeby się zajmowali takimi torami i robili je tak trzymali przy kupie, żeby przyjeżdżali, trenowali. Ale no, tory jak tory tak naprawdę.
Mhm. Ale zaraz po zawodach nie byłeś jakoś mocno zrezygnowany. Powiedziałeś, że wyciągniesz wnioski, to powinno procentować na przyszłość. Rzeczywiście chyba tak jest. Już wiesz na przykład, co byś zrobił dzisiaj inaczej, gdybyś tam pojechał?
Mniej więcej tak.
Co by to było?
Nie mogę powiedzieć.
<laughs> Zaraz taty wywołamy do tablicy, bo chciałem jeszcze porozmawiać o Mistrzostwach Świata, które przed wami, panowie. Marzenia się spełniają w ten sposób? Marzyłeś, myślałeś w ogóle przed rozpoczęciem tego sezonu, że będzie szansa i wystartować i w Mistrzostwach Europy, i w perspektywie także w Mistrzostwach Świata?
Mniej więcej był taki plan z Europą, ale ze światem tak nie do końca. Bardziej były myśli na przyszły rok, żeby już tak jak już jakby najprawdopodobniej ostatni sezon 125 tam pojechać, właśnie żeby być dobrze przygotowany z tym motorem, wczuty kondycyjnie, wszystko, żeby było jak najlepiej. Ale no w tym roku jakoś tak poszło do przodu, więc ja się na pewno cieszę. Wiemy, gdzie jest, na przyszły rok może być gdzieś na drugim końcu świata, więc będzie też jeszcze gorzej. Tutaj jest nawet fajnie, 1500 kilometrów, dużo, ale jednak jak na cały świat to może to jest blisko, bo gdzieś mogło wywalić to właśnie i Ogólnie fajnie.
Fajnie, znaczy tak fajnie o tym opowiadasz, natomiast to nie jest tak, bo wystarczy tutaj przytoczyć tylko kilka liczb. To, żeby w ogóle marzyć o tych mistrzostwach świata, wspólnie z kilkoma innymi zawodnikami, dla was, dla ciebie założono zrzutkę.pl. Tam można ciągle jeszcze wpłacać pieniążki, żeby pomóc wam spełnić te marzenia. Sebastian, mówimy tutaj o tym aspekcie sportowym, ale o tym aspekcie finansowym nie możemy nie wspomnieć. To są astronomiczne kwoty, prawda?
To są już niestety duże kwoty. Same koszty dojazdu, przygotowania motocykla, to się wszystko wiąże, że tak w całość naprawdę są duże już pieniądze, tak? Nie da się ukryć. No, a ważną rzeczą jest to, że Seweryn jest tym zawodnikiem. Ja zawsze to tak mówię, sponsorzy to są fundament, Seweryn jest dalszą część cegieł do góry dachu, który sponsorzy trzymają to wszystko. Dzięki tym sponsorom i darczyńcom, którzy są, wspierają Seweryna, to musimy bardzo podziękować, bardzo, bardzo. Powiedziałbym fest bardzo, czyli Po naszemu fest bardzo, bo to
Po naszemu. Co widać na jego koszulce, ale to ciągle, kiedy on się pnie do góry, to automatycznie ten finansowy aspekt też rośnie, prawda?
Rośnie do góry, no ale dzięki właśnie, tak jak mówię, tym wszystkim sponsorom, którzy otaczają Seweryna i ludziom dobrej woli, bo tacy też są, w jakiś sposób pomagają kibicom, bo to nie da się ukryć. Seweryn ma już swoich też kibiców, jakichś fanów, fanki. No to trzeba czapki z głów po prostu.
Nie ukrywam, że ja też z zapartym tchem śledzę. Miałem okazję, że tak powiem, być w Dąbrowie. Niestety miałem szansę, może tak. Niestety nie dojechałem, bo na żywo jednak zupełnie inaczej to wygląda, nie ukrywajmy. Żeby nie mówić tutaj o tych aspektach finansowych, bo sezon ciągle jeszcze trwa, ale możemy śmiało powiedzieć, że, bo mi wspominałeś o tym, że już macie przejechane około 80 tysięcy kilometrów. To już jest obraz jak gdyby tego, jaka to jest skala finansowa, prawda? 80 tysięcy to łatwo sobie policzyć przy dzisiaj cenie paliwa.
Nie liczmy tego, bo na szczęście tylko mam tutaj siwe włosy, tu na głowie jeszcze nie.
Ale to idzie do góry.
<laughs> Raczej nie liczmy.
Ale satysfakcja jest, prawda? Sebastian, jesteś koło Seweryna, widzisz go na co dzień. Zresztą trudno sobie wyobrazić jego starty bez ciebie, czy ciebie bez niego, bo tworzycie taki team spirit. Czy to rzeczywiście z pozycji parku maszyn tak wygląda, jak my tutaj mówimy? Bo ty jesteś takim trochę menadżerem, trochę mechanikiem, trochę takim dobrym duchem. Wspierasz go mocno, ale też pomagasz realnie, tak? Przygotowując motocykl w jakiś tam sposób, w jaki tylko możesz i tak dalej. Więc trudno sobie wyobrazić park maszyn bez ciebie, ta praca jest bezcenna pewnie.
No to Seweryn musi określić, czy jestem potrzebny, czy niepotrzebny. Ja myślę, że jestem potrzebny. Nieraz są zgrzyty, jak to tata z synem, coś tam, syn już w wieku dorastania jest troszeczkę tam odpyskuje i tak dalej, ale generalnie jest dobrze. Ja jestem przeszczęśliwy, bo pracuję nad tym, kawał dobrej roboty robi, przygotowuje się sam. Teraz akurat jest bez trenera. Przedtem co go nauczył Łukasz Wysocki, ale okres zimowy to Krzysiu Bas. Ja cały czas będę wspominał akurat Krzysia Basa, bo rzeczywiście dobrze prowadzę okres zimowy.
Da się w ogóle bez trenera przygotowywać?
W ogóle bez. Rok czasu jesteśmy bez trenera. Nasze drogi się z Łukaszem Wysockim tak w jakiś sposób tam rozeszły, ale w pokojowym, że tak powiem. I Seweryn sam sobie narzuca treningi, sam sobie jest ten, rzeczywiście no jest samozdyscyplinowany w ten sposób.
I to jest chyba najważniejsze, to jest w zasadzie klucz do sukcesu w każdej dyscyplinie, żeby wiedzieć, w którą stronę się podąża, nie tylko w tym życiu sportowym, ale też prywatnym, takim codziennym, a tu chyba cele są jasno określone i tu nie ma zmiłuj, prawda? Seweryn, jak to jest? Kto tu nakreśla cele, tata czy ty? I przekazujesz tacie?
No nie, no ja się przygotowywuję i później się dowiaduję, gdzie jedziemy.
A, no to fakt, szanowni państwo, potwierdzam, bo to tutaj przed wejściem Seweryn mówi, już nie startujemy w Pucharze Polski. Sebastian mówi, jak to nie startujemy? Jest to załatwione. Czy rzeczywiście tak jest, że ty się dowiadujesz gdzieś tam po drodze, tak jak podczas tej jazdy gdzieś tam nad morzem, że będziesz startował w kolejnej edycji Pucharu Polski?
No nad morzem akurat tak było, ale tak mniej więcej to tak w połowie tygodnia przed zawodami się dowiaduję. No chyba że to są właśnie takie Mistrzostwa Europy czy świata, to wtedy już wiem wcześniej, ale jak takie na zawody w Czechach, to na przykład jak wczoraj się dowiedziałem, że w piątek będziemy wyjeżdżali koło Pragi na Mistrzostwa Czech i później może do Dalecina pojedziemy, jak będziemy wracali, żeby zrobić jakieś podwójne zawody. Ale tak to <laughs> jakoś po prostu jadę tam, gdzie są zawody.
Jedziesz i robisz swoją robotę.
Tak.
Nie jest ci potrzebne, tata zawozi w zasadzie, nie? Bo to takie, tak.
Tata ma przygotować sprzęt, <laughs> tata ma zawieźć, no i tyle, no.
To na pewno jest miłe i sympatyczne, ale ja bym chciał zapytać jeszcze o ten sztab cały ludzi, bo tu o sponsorach wspominaliśmy też, o trenerach i tak dalej trochę, ale jest mnóstwo takich ludzi, którzy was wspierają, kibicują wam, tak? Motocykle przecież też są osoby, które przygotowują i tak dalej. Trudno sobie bez tej otoczki wyobrazić dzisiaj starty Seweryna, wasze wyjazdy na zawody, prawda? Ten sztab gdzieś tam na okrągło, to sporo ludzi?
No trochę jest, no. Seweryn ma takiego głównego mechanika, Takiego pana Leszka, znakomity. Przygotowuje furę, nawet po nocach nie śpi, robi. Bo główne rzeczy takie łatwiejsze to ja sobie daję radę, tak? No ale tam już wymiana korby czy czegoś, to już nie. To są niektóre rzeczy, które nie potrafię zrobić, no niestety. Nie mam możliwości takiej, no ale w większości to ja przygotowuję motocykl.
Ale jest to ogrom, ogrom pracy poza samym, bo my widzimy, tylko my sobie oglądamy zdjęcia, gdzieś tam jakieś filmiki, czy za pośrednictwem naszej telewizji, czy można na twoim profilu społecznościowym zobaczyć, ale prawda jest taka, że to jest ten produkt finalny, nie?
Ogrom, ogrom.
Natomiast żeby do tych zawodów dojechać, żeby stanąć na starcie, no to jest cały ogrom przygotowań, tak? Twoje przygotowania.
Ojej, to już jest od wpisowego, że tak powiem, kilometrażu, bo to i samochód trzeba przygotować. Teraz no, cały sztab, no, czyli tych kibiców, tak? To czy zanim jadą, sponsorzy już się dowiadują, gdzie jedzie, co jak, bo się pytają, dzwonią, czy jedzie tam. No to już śledzą wyniki internetowo, bo jest możliwość śledzenia wyścigów Seweryna internetowo, jakie czasy pokonuje okrążenia, na której pozycji jest, jak się przemieszcza, no to jest dobrze i tam co chwilę do mnie dzwonią, jak Seweryn jedzie, no to tak.
I jeszcze o jednej tutaj osobie nie wspomnieliśmy, o twojej mamie. O Kasie, no pewnie to będzie widziała, oglądała, to też ją serdecznie pozdrawiamy, prawda? I jeszcze jest twoim wiernym kibicem twój pies.
Jest. Cały czas.
Cały czas.
Jeździ z wami.
Pies jeździ cały czas.
Na każde zawody.
I to też jest fenomen, że nie boi się ryku silników.
No nie. Jeszcze pilnuje dobrze.
Pilnuje dobrze.
<laughs> Pilnuje dobrze.
No i to jest najważniejsze. Nie pytam o cele, bo wiemy, że Mistrzostwa Świata, ale gdzieś tam w perspektywie pewnie wybiegacie dalej w przyszłość. To ostatni rok w tej klasie?
Jest taka możliwość, ale nie wiadomo, jak to będzie. Zobaczymy na koniec sezonu.
Mhm. To inaczej zapytam, chciałbyś w klasę wyżej, czy jednak chciałbyś jeszcze tutaj zostać?
Jakby to tam jakoś takiej dużej różnicy już nie widzę, ale
Mhm. To jest 250 kolejna.
tak. I zobaczymy, jak to będzie na koniec sezonu. Najpierw trzeba ten dojechać i później będziemy myśleli może. Może będzie, może nie.
To na koniec, panowie, wam jeszcze oddam głos. Nie wiem, jest ktoś, kogo chcecie szczególnie jakoś pozdrowić, do kogoś pomachać tutaj z naszego studia. Dla was ten czas teraz przeznaczony. Proszę bardzo.
No to ja jeszcze raz ukłony, ukłony dla wszystkich, co wspierają Seweryna, darczyńcom, bo bez nich ani rusz, jak mówię, i podziękowania dla całego klubowi z Człuchowa, z Gliwic. No nie będę wymieniał już sponsorów, bo ma kochanych sponsorów wszystkich. Wyrozumiałości akurat naszej bliskiej rodziny, tak, bo tu nas nie ma akurat. My jesteśmy non-stop na wyjeździe.
Sąsiadom, że pilnują nam domów, jak nas nie ma. To jest ważna rzecz. <laughs>
Najlepszy stróż sąsiad.
Dokładnie tak.
No to fajnie, to my do tych, że tak powiem, podziękowań, do tych wyróżnień też się przyłączamy. Pozdrawiamy wszystkich tych, którzy wspierają Seweryna. Ciągle, bo spoglądałem specjalnie, jak Seweryn tu wchodził, to ciągle jest miejsce na jego koszulce, żeby gdzieś tam jeszcze jakieś logo umieścić i to myślę, że nie jedne, a że warto, to myślę, że o tym nie trzeba przekonywać nikogo, bo bacznie śledzimy tutaj z naszą telewizją karierę tego młodego człowieka od gdzieś tam najmniejszych lat i o tym też wspominaliśmy dokładnie, nie?
Tak, bo 6 lat.
To już sporo wody w Wiśle od tego czasu upłynęło, a tu ciągle jest ta forma, jest progres i jest coraz milej, sympatyczniej i też fajnie jest mówić o tych wynikach, bo no, jesteśmy tutaj w gronie ludzi, którzy są rzeczywiście pozytywnie zakręceni, bo inaczej to gdyby patrzeć, że tak powiem, przez aspekt finansowy, to trzeba by było jednak zmienić chyba dyscyplinę, nie?
Tak. Nie szłoby tak. O, ale to jego ciężka praca, jak mówię, i efekty są. Jak są i efekty, to i znakomici ludzie, właśnie ci sponsorzy, co pomagają Sewerynowi.
No to będziemy trzymać kciuki, Seweryn, żeby ten start na Mistrzostwach Świata w dalekiej Finlandii był lepszy niż ten podczas Mistrzostw Europy, żeby tam znowu udało się zebrać jak najwięcej doświadczenia, bo jak sam mówisz, te tory jednak poza naszymi granicami w Europie są zupełnie inne, to już jest inna rzeczywistość. No chcąc jednak podnosić swoje umiejętności, chcąc być coraz lepszym, no nie ukrywajmy, że trzeba ten kontakt z tymi najlepszymi utrzymywać, bo to jest jedyna szansa. Nawet najlepszy trening nie jest tak dobry jak udział w samych zawodach, nieważne czy to na poziomie jakimś lokalnym, czy gdzieś wyżej.
Dokładnie tak.
Będziemy trzymać kciuki. Mam nadzieję, że z dobrymi wiadomościami jeszcze w sierpniu, tak? Wracacie w sierpniu, czy już we wrześniu?
W wrześniu. We wrześniu.
To z początkiem września czekamy tutaj na dobre informacje, będziemy gdzieś tam śledzić. Państwa zachęcam do tego, żeby gdzieś tam zaglądnąć, bo w przestrzeni facebookowej i nie tylko można znaleźć informacje bieżące o wynikach Seweryna. Na pewno zawsze warto wspierać takich młodych ludzi, którzy są naprawdę pozytywnie zakręceni. Mówię młodych, bo tu ty jesteś też młody duchem, prawda? Bo to jednak wiek, stan umysłu zdecydowanie, więc duch został, mimo że gdzieś tam trochę coś niecoś posiwiało.
Zdecydowanie duchem, tak. Duch został.
No, szanowni Państwo, to wszystko, co dzisiaj przygotowaliśmy dla Was w sportowym przeglądzie tygodnia. Chciałem powiedzieć, że to w sporcie bliżej nas. Moimi gośćmi dzisiaj byli Sebastian Hop Gazda i jego syn Seweryn, motocrossowiec Człuchowskiego Auto Moto Klubu. Dziękuję pięknie.
Dziękuję.
Do widzenia.